I później wbił na ruiny i multikill i w banie dostał multikill i mówi, że Luker coś tam, coś tam. A napisałem mu, że nie Luker, tylko że wyszedł z buga i już nie mógł mnie zabić.
Pierdolić go.
A on ta ha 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 ha, coś tam nie, no wiesz, już do mnie ten tag, a ja mu takie pocisk.
Aha.
O kurde, dobra, to nie idę na wieżę nawet.
ZW, ZW.
Dobra, wyłączam już przycisk. Dostał. A kurde, mam małego najda. Się rozwala tuszonkę. Na
Balkon.
A, nie no, misz, misz.
Lol.
Nie wiem, jak mnie zabił. Już widzę gościa z tangiem, to już mnie idzie rozerwać normalnie.
Info.
Drugie lewa. Gdzie balkon. W bugu. No teraz wbijajcie, wbijajcie na pierwszą, szybko. Nie na drugie.
Ej, nie! Strzelaj w
Buguj go, bugują. Pojedyncza. I podwójne... Znaczy, leci prawo.
Brawo.
Nice, nice, pojedyncza.
User disconnected from your channel.
I potrójne z tyłu. Fajna. Boom. Podwójne, podwójne. Podwójne jest ciągle. Nice, nice, nice. Pod balkonem. Uważaj, nie stój na bo ci zbuga walnie. Nate. Nate, cofnij się. Dalej jest potrójne z tyłu. Samego tyłu pod balkonem i tam drugi się schował gdzieś. Nie, na górze był.
Gość, ty też taki dobry Enix.
Nie, nie opłaca się.
<laughs>
No, on ma nawet kobrę, to jest mistrz.
Ja też chcę takie.
I leć pod balkon i zraszuj tego na trójkach. Bo zaplantować ci się nie opłaca.
Oni ci nie wyjdą.
Nie opłaca ci się zaplantować, bo przegrasz rundę i masz mało HP.
No. Idź zapierdol. Bez sprinta już, bez sprinta.
I może apteczka wypadnie. Bum. Nice, nice. I siedź.
I lewa, lewa.
Lewa.
Lewo!
Nice!
Nice.
Mistrz! Do klanu go.
Dodawaj go do klana.
Round start.
Mistrz.
Chyba?
Mistrz.
A nie, bo to ode mnie, wiesz jakie info dostawał ode mnie mistrzowskie normalnie.
A kto cię nauczył takiego infano?
No chyba sam się nauczyłem, nie?
Mistrzowskiego, no. No chyba nie.
No chyba i bugować też mnie ktoś nauczył, nie?
Ej, zgaszo!
Wiadomo, że ja wszystkich nauczyłem, dobra.
Balkon.
Plecy macie. Plecy macie.
Plecy?
Tak.
Ja wbiłem.
Patrz, patrz u mnie.
Jest! Brawo. Ej.
No nie, jaki fart!
Odwróć się.
Plantuj się.
Plantuj.
Jaki fart pierdolony.
Poszedł, wrócił się, wrócił się.
The bomb has been planted.
Nie będzie plec. Pójdzie? Plec?
Ty wariat, 7-0.
Nie, nie pójdzie.
Ła! Świata zbugowała.
A gdzie jest?
Pod balkonem.
No tam.
Pojedyncza, pojedyncza. Ten kurwa co mnie zabił, to się strzelał z grzybem, ja wbiegłem, żeby go zaraszować i dostałem przypadkiem banie. Można, można. Czuję, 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 czuję. No cześć. Od Songo Rusher, Hero.
Po killa. Pa, jak po killa.
Patrz go goni, patrz kurwa, patrz.
Alpha team wins.
Kurde, już go miałem gnoja. Gdzie? Kadet player.
On się do nas do klanu pchał też.
Round start.
Ten Changer.
Od snajpy? Ja już nie przelecę. On tam siedzi.
Ja przelecę. Kład.
Ja wbijam pierdolę.
Ej, zajmij.
Dobra, wybijam. Oj, nie wybiłem.
Nice. Plan. Songo plan.
Plantuję dół.
Nejda ci dużo strać, a żeś się wjebał na Nejda. Lewo, drugie.
The bomb has been planted. Alpha team wins.
Dobrze, 0-3, można, można. Kurwa, nie zawsze się jest pierwszym, najlepszym, nie?
Niż.
No, ja wiem, wiem.
A byłeś kiedyś?
Weźmy go z dółu.
Kto robił Team Basze z Defuse'em,
Raz się udało, że...
Czemu nie?
Ja zamknąłem tu.
Jebać dół.
Round start.
Na chuj ten dół otwierać, strzelić ci banie i potem trzeba się cofać, wracać.
Grzyb. Wiesz, gdzie twoja powinność.
Nie.
Do okna, kurwa.
Nie.
Dołu.
No już widzę, do oka idzie robię. Nie, to nie wiesz.
Ej, no nie zajebie nikogo.
No i padł, nie co debil.
Ja nie będę z okna, bo ja tam zawsze jak skończę, to zawsze jest.
Jest wieża?
I dół wbił.
Nie.
Wbili chyba, bo taki lek.
Piwnic. Dobra, nie, nie.
No nie, no ja je, na hita. No, mówiłem. 0-4, jedziemy po rowerek.
Drugie.
Ej, obity na maksa.
No, ode mnie już dostał dwie.
Ode mnie 3.
Jedynki.
I po jeden, pierwszy.
No jest na hita. Ma jeszcze 2 HP, bo widziałem na tym.
Wybieg.
3 HP czy 1, 2 ma. Mam KDR Vision.
Nice.
0-4, ja jebie.
Mistrz.
Nie, jebie. A ty widziałeś Wake'a na SU zdjęcie?
Ten
Ja
Bravo team
taki
mu kurwa...
wins.
z rodką?
No, chyba maszynkę do golenia kurwa wyślę na święta. <laughs>
Round start.
Kutas zarośnięty, kurwa jak Arab jakiś, kurwa talib wygląda. Zaraszuję, może kogoś zabiję, jak nie to będzie chuj w to.
Ze sobą.
Jest. Awki były. Chwila.
A dwóch na dole po prawej.
No to cofnij dupę.
Otworzyli dół.
On obity są go ten jeden. Nie wiem ile, ale jest obity trochę. W ogóle mam killa, jesteś świetny.
Obity jest.
Bravo team wins.
Mistrz.
Mam killa, mam killa.
Plecy go nie mogłem zabić.
Ten prześwir 10-1, zadowolony biega.
Round start.
A ta se dół zraszuje, a co?
Lil. Lil gór.
Obity.
Gdzie on jest?
Hita jest taka.
Bravo team wins.